No, dzisiejsze obrady w, faktycznie jakoś bardzo mocno rozbudowane nie są, chociaż za chwileczkę dowiemy się o czterech punktach, które zostaną dodatkowo wprowadzone na sesję Rady Miasta Włocławek. Jeden z nich będzie dotyczył rozszerzenia katalogu osób uprawnionych do ubiegania się w, o mieszkania przy wyremontowanej już kamienicy przy trzeciego maja osiemnaście. To dotyczyło katalogu osób, które ukończyły, tak było wcześniej, studia na kierunku technicznym z odpowiednią średnią i żeby mogły skorzystać na czas pracy we Włocławku w tych obszarach, o których wspomniałem, w, z mieszkaniem na preferencyjnych warunkach. Tych mieszkań nie ma dużo, natomiast fakt, że te wymagania były bardzo wyśrubowane, spowodował, że w, no, tych chętnych niestety nie było, które by spełniali te, te wymagania, te oczekiwania. W związku z tym dzisiaj nieco zmienimy w zakres osób uprawnionych i również ci, którzy ukończyli szkołę techniczną z dobrym kierunkiem, a którzy pracują w tym w zawodzie poszukiwanym we Włocławku, czy, czy w tych kierunkach technicznych, będą o te mieszkania mogli się ubiegać. Poza tym dzisiaj radni wybiorą również, jak to zawsze na początku kadencji, przedstawicieli do Stowarzyszenia Ziemi Dobrzyńskiej, czyli stowarzyszenia, które działa już od wielu lat i integruje gminy w, zrzeszone w tymże stowarzyszeniu, czyli od tutaj w Dobrzynia nad Wisłą aż po niektóre gminy w, na ziemi brodnickiej. W związku z tym no, ważne stowarzyszenie, gdzie jesteśmy zwykle reprezentowani, także Rada dwóch swoich przedstawicieli dzisiaj wydeleguje. Dodatkowo trzy skargi, w, które będziemy rozpatrywać, przesunięcia budżetowe w, i jeszcze kilka innych punktów związanych chociażby z rozliczeniem planu ochrony środowiska, tych działań środowiskowych i przyjęciem planu na lata kolejne.
No dzisiaj na sesji są punkty, które są punktami rutynowymi, są, jest zmiana w budżecie na rok dwa tysiące dwudziesty. Jak długo jestem radnym, to tylko taka refleksja, że, że po prostu zawsze z reguły jest tak, że te zmiany w budżecie są na plus, czyli więcej pieniędzy wpływa, czy to kilkadziesiąt, czy kilkaset tysięcy, czy kilka milionów. Dzisiaj mamy tam ponad dziewięćset milionów zmniejszenie budżetu, więc myślę, że nie jest to zły omen przed tą kadencją, bo zawsze budżet w trakcie zmian w ciągu roku był zwiększany, a tutaj mamy taki pierwszy raz przypadek od dłuższego czasu, przynajmniej od dwóch kadencji, jak ja pamiętam, że jest zmniejszenie tego budżetu.
Urząd się rozpędza dopiero, jeżeli chodzi o kwestię projektów uchwał, które my obradujemy, bo przypomnę, że rozszerzono porządek obrad aż o cztery projekty uchwał, czyli wcześniej one nie były przygotowane i przesłane zgodnie z kalendarzem, żeby radni mogli się nimi, z nimi zapoznać i jakby tak patrząc nawet na kwestię związaną z kwestiami środowiskowymi, które przed chwilą zostały podjęte, a więc program dotyczący ochrony środowiska, no to no między innymi ten program nie był załączony do materiałów, więc to też pokazuje, że no troszeczkę jeszcze gdzieś tam, ale rozumiem, że wszystko jest w powijakach, nowa ekipa objęła władzę, więc dlatego jestem jeszcze w stanie jakby nie, nie, nie mówić o tym gdzieś tam z mównicy, ale myślę, że, że to już czas przystąpić do realizacji projektów, które nasze miasto powinno realizować i, i, i tych projektów uchwał powinno być dużo więcej niż jest w tej chwili. No liczę na to, że za chwilę to nastąpi.
Bardzo ważne są dwie uchwały, które są procedowane na dzisiejszej sesji. Program ochrony środowiska dla miasta Włocławek na następne lata. Jak wiemy, zarówno Komisja Europejska, jak i rząd polski bardzo dużą wagę przywiązuje do ekologii, do działań proekologicznych. W związku z tym miasto Włocławek musi się do tego dostosować poprzez utworzenie wieloletniego planu działania. I myślę, że ważne jest, aby mieszkańcy, może nie z całością, bo to jest obszerny program, zapoznali się z podstawowymi zasadami, które nas obowiązują. Chcę przypomnieć, że w poprzedniej kadencji w ramach właśnie ochrony środowiska realizowaliśmy między innymi program dofinansowania do wymiany źródeł ciepła czy wymiana autobusów na autobusy przyjazne środowisku. To są te podstawowe rzeczy. I drugi, druga uchwała, o której dzisiaj będzie mowa, to współpraca z organizacjami pozarządowymi. Jest to bardzo ważne w zakresie budowania społeczeństwa obywatelskiego. Przypominam, jeszcze jako radna sejmiku i jako poseł zwracaliśmy uwagę, że miasto Włocławek jest na mapie województwa tym miejscem, gdzie działalność organizacji pozarządowych nie jest tak widoczna. Ostatnie lata bardzo to zmieniły. Działalność obywateli, mieszkańców miasta zrzeszających się w organizacjach pozarządowych, zakładających fundacje jest bardzo istotna i ważna, a naszym zadaniem jako miasta, Rady Miasta jest wspieranie tych działań.